Cześć, dzisiejszy odcinek poświęcony jest wszelkim zasadom i ewentualnym błędom popełnianym podczas trenowania na stadionie lekkoatletycznym. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, czy na stadionie warto wykonywać spokojne wybiegania, a także jak realizować na nim mocniejsze jednostki treningowe oraz czy podczas treningów na stadionie należy korzystać z G P S-ów w zegarkach czy aplikacjach na telefonie. Wielu biegaczy traktuje stadion jako miejsce do realizacji każdego treningu biegowego. Natomiast stadiony lekkoatletyczne są przeznaczone głównie do realizacji intensywnych jednostek treningowych, na przykład wszelkiego rodzaju treningów interwałowych, powtórzeniowych, również rytmów, czasem biegów ciągłych i wszelkiego rodzaju innych intensywnych treningów. Spokojne wybieganie znacznie lepiej wykonać w jakimkolwiek parku czy lesie, ponieważ stadion ma po pierwsze ograniczoną przestrzeń, jeśli ktoś biegnie powoli na pierwszym torze, blokuje innych, którzy chcą wykonywać szybkie odcinki. Po drugie, bieganie na twardej nawierzchni stadionu przez dłuższy czas nie jest najzdrowsze dla naszych stawów i ścięgien. Także jeśli chcesz zrobić spokojne wybiegania, lepiej wybrać bardziej miękkie nawierzchnie i do tego ciągłe bieganie w kółko powoduje, że na stadionie, na łuku cały czas stawiamy nogi nienaturalnie i asymetrycznie, co w dłuższej perspektywie czasu może się przyczynić do kontuzji. Zanim przejdziesz do głównej części treningu, kluczowe jest odpowiednie przygotowanie organizmu. Rozgrzewka powinna trwać co najmniej kilkanaście minut i obejmować lekkie truchtanie, później dynamiczne ćwiczenia oraz przebieżki. Więc pozostaje pytanie, gdzie wykonać taką rozgrzewkę. I na stadionie obowiązuje taka niepisana zasada, że rozgrzewka i schłodzenie odbywa się na zewnętrznych torach, najlepiej na siódmym i ósmym torze, czyli na całkiem skrajnych torach, ponieważ pierwsze tory przeznaczone są dla zawodników wykonujących intensywne treningi. Jeśli ktoś rozgrzewa się na pierwszym torze, to nie tylko utrudnia innym trening, ale naraża się też na kolizję z innymi, szybciej biegnącymi zawodnikami. I to samo dotyczy schłodzenia. Po ciężkim treningu warto poświęcić kilka minut na spokojny trucht i tak samo jak w przypadku rozgrzewki, robimy to na zewnętrznych torach. I takie zasady pomagają utrzymać porządek i zapewniają komfort, no i przede wszystkim bezpieczeństwo wszystkim na treningu. Główna część treningu to kluczowy moment każdej jednostki i można ją już wykonywać na pierwszym torze, szczególnie jeśli twój trening składa się z dłuższych odcinków, mających na przykład długość tysiąc czy dwa tysiące metrów. Wtedy pierwszy tor jest najlepszym wyborem. Ale jeśli robisz krótsze odcinki, na przykład od stu do czterystu metrów, wtedy warto skorzystać z na przykład torów numer trzy i cztery. Stadiony mają wyznaczone dokładne linie co sto metrów, stąd jeśli biegamy odcinki od stu do czterystu metrów, nie jest istotne, na którym torze wykonamy takie powtórzenia, ponieważ odcinki będą zawsze dobrze wymierzone. Natomiast w przypadku długich powtórzeń, na przykład żeby uzyskać odcinek mający długość osiemset metrów, należy wykonać dwa okrążenia na stadionie, bo stadion ma zazwyczaj długość czterystu metrów, jedno okrążenie, ale muszą być one wykonywane na pierwszym torze, ponieważ wykonanie dwóch okrążeń na drugim, trzecim lub jakimkolwiek innym torze da łącznie większą długość z tego powodu, że każdy kolejny tor na zewnątrz jest trochę dłuższy. W dobie nowoczesnej technologii wielu biegaczy korzysta teraz z zegarków z G P S-em, ale na stadionie nie ma to za bardzo sensu, ponieważ G P S zawsze ma jakiś margines błędu, a na stadionie zdarza się bardzo często i odczyty są często przekłamane i to czasem nawet dosyć mocno. Stadion jest wymierzony co do centymetra i tor pierwszy zawsze ma dokładnie czterysta metrów. Także jeśli biegasz na bieżni i chcesz zmierzyć dystans, to po prostu korzystaj z oznaczeń na bieżni. Nie potrzebujesz żadnego G P S-a, żeby wiedzieć, ile przebiegłeś, bo stadion sam w sobie jest zawsze dokładnie wymierzony. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie.